Cześć. A dzisiaj będzie trochę o zdrowiu, ale nie o tym zdrowiu naszym, tylko o zdrowiu komputera, naszego peceta, laptopa, co tam używacie. Już w jednym z ostatnich filmów też wspominałem na podobny temat. Tam pokazywałem, jak sprawdzać dyski komputera, a dzisiaj zajmiemy się diagnostyką taką ogólną kompa i oprogramowania. Zobaczymy, co w trawie, a w zasadzie w jego bebechach piszczy. Co istotne, jest to narzędzie, którym dzisiaj będziemy sobie to sprawdzali, to jest, jest to narzędzie bezpłatne, bo wbudowane w Windowsa. Działa już tak naprawdę od, nie tylko w dziesiątce, ale i we wcześniejszych wersjach, więc nie jest to tylko film dla tych, którzy mają Windowsa dziesiątkę. Zapraszam, zobaczcie zresztą sami.
No dobra, samo włączenie aplikacji jest bardzo proste. Wystarczy po prostu wpisać tutaj w okno perfmon spacja port. Już się rozpoczyna zbieranie danych. Oczywiście, jeżeli nie macie tutaj okienka do wpisywania wyszukiwarki, możecie wpisać tradycyjnie, wybrać sobie klawisz Windows plus R i otworzy Wam się okno uruchamianie, tam możecie wpisać to i wtedy w ten sposób to uruchomić. To trwa, zbieranie danych trwa około sześćdziesiąt sekund, musimy poczekać, aż się zakończy. No i raport mamy już uruchomiony. Weźmiemy sobie go tutaj na pełne okno, żeby zobaczyć, żeby to zobaczyć lepiej. No i jest tutaj wszystko bardzo ładnie opisane w prosty sposób. Zobaczcie, na górze mamy tylko jakieś tam informacje o komputerze, dacie, ale niżej, jeżeli mamy jakieś ostrzeżenia z systemu, to one pojawiają się tutaj. Od razu je tu widzimy. Ja mam tutaj jakieś ostrzeżenia dotyczące klawiatury i myszki, natomiast nie będę się tym za bardzo przejmował, <laughs> ponieważ one mi działają, więc jakby tutaj nie będę na to zwracał uwagi. Ale macie też tutaj różne odnośniki, które możecie kliknąć i przenieść się od razu do jakichś tam informacji z systemu, z, z Microsoftu, na stronę Microsoftu. Natomiast to możecie też sobie pogooglować na przykład, jakie, o co chodzi z tym błędem. Niżej podstawowe testy. Tutaj kiedy sobie rozwijacie, macie jeszcze jakieś dodatkowe informacje. Natomiast to, co u mnie testy sterownika urządzenia sprzętowego, zakończenia niepomyślnie, no i to właśnie pokazuje mi te informacje dotyczące tych dwóch zgłoszeń błędów. Zobaczcie, tutaj mamy liczbę błędów, tak, dwa urządzenia, dalej jest zero, więc yy, mówię, tym się nie będę przejmował. Resztę macie tutaj poopisywane. Jeżeli coś by zgłosiło Wam błąd, powiedzmy z tych innych rubryczek, to oczywiście będziecie to mieli rozwinięte i będziecie mieli też to, będziecie mogli też to zobaczyć. No tu jeszcze w wynikach diagnostyki mamy też informację dotyczącą tego, w jaki sposób obciążony mamy procesor. U mnie, widzicie, są to trzy procent, niskie obciążenie. No ale co jeszcze? Tutaj Po lewej stronie na górze w pliku możemy sobie wysłać ten raport bezpośrednio do kogoś przez skrzynkę pocztową, mailową. Tu możemy go zapisać jako, ja sobie go nadpiszę, ostatnio zapisywałem taki sam raport, zapiszę go jeszcze raz i mogę otworzyć go po prostu już przez przeglądarkę bezpośrednio. Jeżeli bym komuś wysyłał ten raport, to zobaczę go po prostu przez przeglądarkę. Znaczy ta osoba, której go wyślę, zobaczy go przez przeglądarkę, będzie mogła na przykład sama też podpowiedzieć nam, sprawdzić, co tam się dzieje z tym naszym kompem. Możemy też go bezpośrednio od razu wydrukować. No i to w zasadzie tyle. Jeżeli coś tam się pojawi, czego nie będziecie mogli rozkminić, napiszcie w komentarzu, może ja, może ktoś inny akurat będzie w stanie pomóc. A na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że będziecie regularnie sprawdzali swoje komputery, dbali o ich zdrowie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Hej, cześć.